Można do środka wejść, bo tam moi bliscy leżą.
Nie wolno, nie wolno.
Ale moi bliscy.
Nie wolno, proszę pana. Wszyscy żyją, w razie czego.
O, dzięki Bogu.
Stop, stop, stop!
O! Przepraszam.
Jak pan chce wejść, to pan musi pokazać dokumenty w ogóle.
Dobrze.
No ale sekundkę, sekundkę, on może wejść, ja nie.
Po co się pobiera krew, proszę pana? No do badań.
Ty, pa, rasizm. Co to? Ty, Weronika, oni cię mogą już nie wpuścić z powrotem.
Nie.
No bo mi nie chcą dać wejść. No, ty jak wyszłaś, to też może być problem teraz. Tu ten jeden, zobacz, co tak chodzi cały czas. Jest groźny.
To ten, który wczoraj w nas uderzył samochodem.
To i nam zapłacił za to.
Słuchaj, ja mam pomysł.
Jakoś go przekonać, żebyśmy mogli wejść.
Jak on będzie plecami, nie, jak on będzie odwrócony plecami,
Szykuj się, akcja Kongo będzie.
Tak jest, panie szefie.
to wtedy wbiegamy.
Ale o, oprócz niego jest trzech innych policjantów. O! Córeczko!
Że Heidi, wszystko okej?
E, no chyba.
Ty skakałaś.
Nie trzeba było skakać, byśmy sobie to jakoś wyjaśnili.
Żeby zatrzymać rozlew krwi.
Dziękuję. O!
Jaki rozlew krwi?
<laughs> Jak mi bombę sprzedał.
Pierdolę. Same problemy z wami.
No tak na czarno, nie?
A, to mnie przyszłaś.
Ale właśnie uratowałam trzy osoby, wie pani?
Uuu.
Nie no, dwie, dwie.
Tak samo jak pani- Kogo uratowałeś?
Ja jedną uratowałem. Cezarego.
Dopiero teraz jest
Nie no, Cezarego też ja przyniosłam.
Dziękuję.
No ale ja go tam odniosłem z miejsca, gdzie go przyniosłaś.
Tak.
No bo go, ty go na brzegu wyrzuciłaś. Ja go z brzegu wziąłem. Przecież mnie nawet bohaterem nazwałaś.
No, ale tak jak pani ostatnio nas uratowała. No jesteś bohaterem, jesteś, jesteś.
O,
Chujem, nie bohaterem.
Chyba na burger shot.
Chyba ta, za kasę z powrotem. Cześć, Omenik.
Siema, siema, John. Słuchaj, kurwa, byłem na siłowni.
O, nie wiem, musiałbyś zdjąć pod koszulkę.
Jezus.
Może- O, o, kurczę, jakie ramiona, nie no.
Dobra, to chodź na zaplecze.
Daj dotknąć, pokaż co tu ma. E, no jak nabite jak karabiny jakieś.
Tak?
To,
No to dobrze.
dobrze, dobrze, nie odpuszczaj.
A plecy jak, plecy jak?
No, plecy to do poprawy.
A kurwa, zawsze coś do poprawy. Dobra to.
A czekaj, to może ja ściągnę, to byś ocenił okiem już osoby, która trochę ćwiczy.
No, dawaj,
O,
O kurde, słuchaj, ej, ale słuchaj, ty masz jakieś kurwa znamie na tej klacie.
nie, to, to nie z nami.
Nie, kurwa.
Maszynką, ta, maszynką ładnie pod kątem.
Weronika, Weronika idzie, chowaj.
O kurwa, to może dziwnie wyglądać, ty wstawaj.
O kurwa, teraz może dziwnie wyglądać.
O kurwa. O, widzę, że ochroniarza właśnie poznałaś nowego.
Dobrze, to
No,
Omen. Weronika się tu poznaliście. Ta.
dzień dobry.
Znajome imię, znajome imię. Już chyba pani słyszałem.
Znajome?
Od kogo? Mhm. No ma słyszałem pani już to. Ale nie wiem od kogo.
Kto by Weroniki nie znał.
Bardzo sympatyczna koleżanka.
No,
Nikt mnie nie zna prawie. Może jakaś inna Weronika.
Dobre słowo. Nie, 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 dobre słowo to szybko lata między ludźmi, wie pani. Panta pantoflowa te sprawy. Spokojnie, same pozytywne rzeczy, pani się nie martwi, naprawdę.
Ja mam nadzieję, że, że to pozytywne słowo.
No oczywiście, że tak, to nie... E, co... E, tak.
No.
A
Same dobre.
<laughs>
Pani się nie martwi.
A od kogo pan to coś słyszał?
Od e, kolegi.
<laughs>
O kolegów.
Którego?
Kolegów. Um, na pewno, no, bo oni panią znają, to chyba zna pani, nie? Kolegów swoich. No bo chyba ma pani dużo, nie?
To zależy.
Czy coś?
No nie, nie mam właśnie dużo kolegów.
A,
Mam więcej koleżanek niż kolegów.
Co mam sztuka w łapie?
a, a, aha, to głupio wyszło. No to może po prostu spotkałem wszystkich.
<laughs>
Trzy razy?
Pani kolegów. I tak wyszło. Ale same pozytywy, naprawdę, no co ten, nie? <clears throat> To, to, ten,
Co ty taka podejrzliwa, Weronika? Tu, no,
Właśnie.
Czemu podejrzliwa? nie no, tylko się pytam, kto tam o mnie gdzieś gada.
A, tak.
Nie, no, ale to same pozytywy przecież, to jak?
Ty, a o tym samym, o tym samym mówimy? To ten mówił e, w tej białej bluzie, co, co, co ten gadał A, dobra, to ja był...
Tak, on właśnie, tak, w białej bluzie. W czapce, w czapce, on miał czapkę.
Tak, czapkę.
I głowę, głowę miał, głowę.
Kolczyk w prawym?
Tak, tak, tak.
Ale w lewym też, nie że tylko tak jak ja.
W lewym też, w lewym też, tak, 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 no.
No.
I do tego miał okulary chyba. A nie miał okularów?
A, to to chodzi, a to, to, to bardzo schlebiał.
No.
Że sympatyczna, że kształty, że poczucie humoru, wszystko.
Dokładnie. Rakieta, rakieta.
A, taka dziewczyna.
To ja nie chcę, żeby ktoś na mnie patrzył i na moje ciało i oceniał ja przez pryzmat tego, jakie mam ciało.
No, no ale no, nie, nie zabronisz mu patrzeć, no co zrobisz, no on tak powiedział luźno, to było bez jakichś... gó- Cześć.
Cześć.
Czyli myślicie, że ten mężczyzna nie był zboczeńcem?
Co dla pana?
Nie, nie.
Absolutnie, gdzie tam?
Cezar potrzebuje twojej pomocy.
Nie ma opcji nawet takiej, tak naprawdę.
Mojej?
Spróbuj pomiziać Omena po masce. On lubi, patrz, patrz. Mizi, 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 mizi. A, mówiłem, że lubi, mówiłem.
Kurwa, nie, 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 nie. Kurwa,
Więcej, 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 więcej,
To fakt.
Kurwa, nie wytrzymię, tak mnie.
Dobra, spokojnie, bo jeszcze wybuchnie.
O kurwa, ale już naprawdę jestem na granicy.
To po tej siłowni pewnie. Taki napompowany.
Chyba Tak, jakbym na tej siłowni nie był, to chyba bym wybuchł. Oj, wybuchłbym. <clears throat> W każdym razie miło było poznać.
No, trzymaj się, Omen.
Ty robisz, jak się robi tobie mizio mizio
A zależy gdzie, bo czasami łaskoczę.
W brzuszku?
O nie, po brzuszku nie.
No chodź.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
<laughs> Ty, Omen! Ona łapią, Omen!
Co ty?
Co jest, co jest?
Za co ty go łapiesz? Za co ty go łapiesz?
Łapią, Omen!
Co ty odpierdalasz?
Ręce przy sobie!
Cylinder, gdzie ty uciekasz?
Łapią, łapią!
Zatrzymaj się, zatrzymaj się!
Zostawcie go, zostawcie go, nie, nie, nie.
Nie no, zostaw! Kurde, panowie!
Ona mnie paluchem!
Ona nie-
Ona mnie paluchem tyka!
Rozejść się, rozejść!
Dobra, sorry, sorry, sorry.
Łaskocze.
Miejsce, miejsce, kurde! Oni chyba myśleli, że ty chcesz jej coś zrobić.
No i gdzie? To ja ofiarą jestem, tak zawsze jest.
No właśnie, no właśnie nie.
Zawsze mnie podejrzewałem jako pierwszego.
Wstydziłabyś się. Paluchem go?
Ja nic nie zrobiłam.
Mnie możesz, ale jego byś zostawiła. Wiesz, jaki taki zły dotyk boli?
No. Ale ona łaskotała, nie zrobiła nic złego, ale no mnie to ja bardzo czuły jestem na to, wiesz?
Wiesz, jak to Aha. I tak. Nieładnie bardzo. Przeproś go.
Dobrze spełniasz swoją robotę, Omen. Nic się nie stało, Weroniko.
Chciałam, żebyś poczuł zły dotyk.
To nie był zły dotyk, to był dotyk anioła, bym powiedział, ale łaskoczący.
Ale chłodno. Kurwa.
Czy to śnieg?
Ale się zrobił. Ale się chłodno.
Nic się nie stało, spokojnie.
Ojej.
Wiesz, widzisz to pierwsze zero.
Dobry.
Dobry.
Te burgery za darmo?
Gdzie te darmowe
Za darmo to pan nawet w ryj nie dostanie.
Kurwa.
Ale mówili, że za darmo na zapleczu.
Darmo mają być.
Kto tak mówił?
A to nie ma zaplecza.
Wszyscy tak Tak, no wszyscy tak gada, no każda gada.
O, to, to, to nie wiem, pomyłka, no.
Tutaj jest drive.
Chuja pana walą.
To ja nawet nie mam burgerka przy, przy sobie, żeby dać, to, to nie ma jak.
To pan pójdzie, bo ja już godny jestem.
No to za kasę i tam można kupić jak najbardziej.
Dobra, dobra, panie Beloniku, mogę na boczek na sekundę?
Ja częsty klient, tu codziennie jestem, tak.
Oczywiście.
To zapraszam.
A to jaki jest problem, panowie?
Dobra, co powiesz na to?
O co się rozchodzi? No.
Co powiesz na to?
Uhuhu, ładnie się świeci, pewnie trochę warty.
No, co oferujesz, co oferujesz?
No mogę coś w barterze, jeśli chodzi o jedzenie, zaproponować.
No dobra, dobra, ale ile?
No nie wiem, z, no, ile to jest warte, trzeba by to wycenić. Ale tak na oko mogę powiedzieć, bo to znajomi tam mówili, że Rubin to taki...
Dobra, zrobimy tak. No to na oko.
No, trzy burgerki i szejka.
Cztery burgerki.
Cztery burgerki?
Dwa wegi, dwa hardstperki, dobra?
O, dobra, niech będzie.
Pan, pan Nomad, prawda?
Ja tu widzę, chyba pan się na randkę szykuje, taki rubinek dobry, co?
Targiem takim.
Na prezent.
O, no myślę, że może się spodobać. Zobaczymy, zobaczymy jak zareaguje.
Dobra, dobra, to gdzie poczekać?
Co poczekać? Ja to kłamałem, mam burgery przy sobie, tu położyłem panu.
A, dobra, dobra, ja nie...
Pan bierze, tylko nie pokazuje, bo zaraz będą mnie napastować.
Dobra, dobra, miłego, do widzenia.
Miłego, miłego, do widzenia.
Czemu Weronika weszła na dach? Ty, jak on skoczy?
Nie.
Jezus Maria, Weronika, nie skacz! Co ty robisz? Życie masz...
Ja jej nie widzę.
Ratuj ją.
Ty, gdzie ona?
Czyje jest to niebieskie auto z tyłu?
John,
Kurde! Łap ją, John!
Ja pierdolę!
<laughs> Kurwa, jest problem. Jak ona tam weszła?
Dasz radę, dasz radę.
Chodź, pokażę ci, John, chodź.
Czekaj, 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 tu jest dobrze.
Tu? Nie, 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 John, chodź tu.
Kurwa, ła.
John, tu,
<laughs> To przez
Kurwa, się
tu.
emocje, no, no.
zabijesz, no.
I hop, do góry.
<laughs> No nie da rady,
Dawaj, John.
Ja cię podsadzę,
ty.
Pomogę ci, no.
masz. Dawaj, nogę ci podsadzam.
O, i hop.
Ej, co?
Hopka.
No.
Nie, nie mogę wejść, no co jest?
Dawaj. No John, da,
O,
O,
ślicznie, John.
dzięki, Omen.
proszę, od razu.
Dawaj, John.
Dobra, lecisz, John.
Pięknie. Wiem, że jest af. Nie złapię za dupę. <laughs> Ty, ty, co ty, co ty robisz? Co ty, węża udajesz? Ty, Omen, co ty? Ja w gówno wdepłem, nie podchodź mi pod nogi, bo... Ty, Omen, co ty? Nie skacz, Omenu! Stój! O kurwa, nie...
O kurwa.
Chciałem się uratować.
Zadziała lepiej niż myślałem. A nie no, spokojnie.
Chciałem się uratować, co ty robisz? O.
Co się stało?
Myślałem, że ci się krzywda dzieje i tak chciałem zobaczyć, czy wszystko w porządku.
Nie, nie. O.
O.
Słodkie, że się martwisz.
O, nie chciałem, żeby się coś stało. Ale patrzyłem razem z tobą.
Nie, wiesz co?
Piękna, piękna panorama miasta.
Wydaje mi się, że mogę ci pokazać już lepszą.
Też ci mogę coś pokazać.
Co chcesz mi pokazać?
Bardzo ciężko pracowałem, ale się udało. Proszę, tak jest.
Skąd ty takie coś masz?
A od momentu, jak zacząłem pracować w Burger Shocie, odkładałem sobie malutko, żeby w końcu być w stanie kupić coś takiego.
I to dla mnie?
Tak, tak. To dla mnie ważne i chcę, żeby przekazać ważny przedmiot, który jest ważny dla mnie, dla ciebie, żebyś wiedziała, że coś dla mnie znaczysz. O kurwa, o kurwa, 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 kurwa. Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę.
Wow.
No. Więc nie musisz, tak.
A ja nic dla ciebie nie mam.
Nie trzeba, nie trzeba. Ja tak dałem po prostu. Nic nie oczekuję w zamian. Możesz po prostu sobie schować i nosić i może szczęście przyniesie.
Dziękuję.
Proszę, proszę.
Ja bym ci chciała tamto miejsce pokazać.
Tak? A jest tam bilard?
Mhm. Nie, ale jeżeli chcesz, to możemy pojechać na bilarda.
A w sumie bym zagrał, bo się przyjemnie ostatnio grało.
To słuchaj, to ja ci pokażę pierw to miejsce. Tamto miejsce wiele dla mnie znaczy.
Tak jak ten Rubin dla mnie.
Jesteś pewien, że chcesz mi go oddać?
No jak coś, to się upomnę o zwrot, ale raczej nie. O, park! Albo dom spokojnej starości. Tak przynajmniej wygląda.
To jest ośrodek rehabilitacyjny.
O, to może mi z plecami coś zrobią.
Co, bolą cię plecy?
No.
Potrzebujesz masażu?
No myślę, że jakby ktoś miał wprawne ręce, to czemu by nie?
Ja mogę spróbować, ale nie wiem, czy nie będzie gorzej.
O, a ty umiesz takie rzeczy?
Nie no, już kiedyś robiłam masaż.
Nie, żebym ci nie ufał, ale się trochę boję uszkodzenia, szczerze. Jakby tak prywatnie do medyka zadzwonić, żeby zapłacić mu dodatkowo, żeby nie, żeby, żeby tutaj przyjechał.
Chciałbyś, żeby tutaj zrobił?
No, tak w łonie natury.
Dobra, to ja zadzwonię, zapytam się Amira.
O, Amirek. Czytaj sobie, chciałem zobaczyć, jak się robi masaż. Co ty robisz? Pani miała zrobić masaż. Nie, no dalej.
Nie no, Amir nie odbiera, więc chyba, chyba troszeczkę później będzie.
O, no to nic, no to chyba zaryzykuję. O, cholera. Pokaż lornetkę, wyjmę.
Pięknie.
Bo wiesz, tak naprawdę najlepiej tutaj jest jakieś ciemno.
Lepiej widać wszystko i fajniejszy klimat obstawiam.
Mhm.
To ja sobie usiądę.
Usiądź sobie.
Albo może się położę, o tak. Albo nie, bo tak jeszcze bardziej ple...
Jak chcesz, mogę...
O kurwa.
Nie wiem, jak chcesz, to sobie usiądź i, i ja cię pomasuję lekko. Podrapię cię po plecach.
<laughs> Kurwa, no nie mogę, no. Co jest siedzenie na ziemi?
Przez bluzę na razie.
Nie, to tak przez bluzę, tam nie ma co. Nie mogę, kurwa, chcę się znowu zdematerializować z tego miejsca, bo już mi... Może to siłą trzeba, a nie metodyką. Mocno raz kopnąć, wskoczy coś na swoje miejsce i będzie.
Wiesz co, wydaje mi się, że chyba nie będzie tak dobrze.
O.
Czekaj. I tutaj tak delikatnie mocniej.
Nie mogę, no kurwa, co ja tu robię? Tam po prawo, po prawo.
Tutaj? Tutaj?
O, no, no, no. I to tak łokciem uderzyć. Czuję, jakby tam coś latało. Łokciem uderzyć mocniej.
Czekaj, o, dobra, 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 to łokciem, łokciem. Okej.
O, o kurwa, to masz siły.
I co? Lepiej?
Czekaj, ty ręką nie mogę ruszyć.
Nie, no nie.
No nie mogę ręką ruszyć, a chcę.
Czekaj, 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 to poprawię. Będzie lepiej. Okej.
O. Ja pierdolę.
Słyszałeś, jak coś strzeliło?
Teraz to drugą nie mogę ruszyć. Po środku może to jakoś się...
Teraz? Dobra, dobra, czekaj. I co?
Cholera, ty mnie uderzyłaś? Bo ja chyba czucie przez zaczynam tracić. Nogą, nogą.
Nie, nogą, nie.
Nogą, bo zaufaj mi. Raz. Raz i wskoczy.
Nie, nie, tak wolę ci jeszcze raz łokciem spróbować. Chyba że, chyba, że kolanem, ale tak nie mocno, bo później będzie... Jeszcze ci sparaliżuje przypadkiem i będzie.
O, by było.
Gucio akcja wąż lepszej okazji nie B E D Z
Nie.
I co?
I E.
Lepiej?
Akcja wąż odwołana.
Tutaj te, ten jest taki, takie miejsce specjalne, gdzie jest mięsień, który rozluźnia. Także...
O, to się znasz trochę, ale to...
O. No, no, no. Ja kurs brałam.
No nie, no nie chcę puścić, no czuję tak, że spięło i mam ograniczony ruch w obu rękach. Przy ramionach jakoś teraz.
To czekaj. Czekaj, tutaj na łopatkach. Tu, tu na łopatkach. Okej.
A może jakaś taka... Czekaj, bo coś tam kiedyś wyczytałem w internecie, jakaś akupunktura. A tu widzę, że kaktus jakiś czy coś ostrego obok nas.
Akupunktura?
Może powbijaj to.
Nie taki, tak, nie.
Nie? Nie wiem już sam.
Mm-mm. Podnieś ręce, podnieś ręce.
No kiedy ja nie mogę.
Jak nie możesz?
No nie mogę, no nie mam czucia.
To czekaj, ja cię złapię za ręce i ci podniosę je lekko. Dobra, łapię tutaj.
O.
Okej. I tak lekko, lekko je wyprostuję.
O. O.
O, teraz czujesz? Czujesz?
Oj, coś zaczyna czuć, ale to ból.
A zaraz przestanie. Dobra.
Oczy jakby zdrętwienie puszczało w rękach. Już palcami mogę ruszać.
No, no, no. To teraz po, pomachaj palcami.
O!
Czuję, że są pospinane, ale coś zaczyna puszczać.
No.
Jestem w stanie wykonać ruch taki.
No. Ja, ja się znam.
Eee, no kurczę, powiem ci, że przez chwilę, przez chwilę to miałem obawy, że to na wózku będzie trzeba jakoś jeździć i to takim ktoś by musiał pchać, bo nawet bym kół nie mógł.
Pełna profeska.
Pierwsza klasa, coś się należy?
Nie.
Dobra, bo jakby coś, to tam trochę brudnej gotówki mam, to mógłbym dać.
dwadzieścia tysięcy.
Oj nie, no nie no.
<laughs> Nie no, spokojnie. Nic, nie, nic nie musisz mi dawać.
Dobrze, to bardzo miło z twojej strony.
Patrz, jak ładnie słońce zachodzi.
O kurczę. Szkoda, że okularów nie mam, to bym popatrzył jakoś tak bliżej.
No, także...
Ale pamiętam, za dzieciaka się tak bawiliśmy.
No, ale tak jak mówię, to jest...
Głupie zabawy.
Jak?
No, takie wiesz. Kto dłużej w słońce popatrzy? Jeden to oślep.
Ale kurde, ta mgła nie chce zejść, a zaraz będzie ciemno. A chciałabym, żebyś zobaczył to miejsce i, i żebyś wiedział, dlaczego tyle dla mnie znaczy.
Czyli, że to jest jakieś unikalne miejsce i że ja też to, to, to w dobrą stronę rozumuję?
No, nie pokazałabym ci tak, widzisz? Wcześniej, wcześniej ci mówiłam o tym miejscu, ale nie pokazywałam ci go, prawda?
A, to pamiętam, wspominałaś o sekretnym miejscu i... Pamiętam, coś wspominałaś, ale nie pokazałaś, tak, pierwszy raz.
Także to jest to miejsce, tylko zazwyczaj, zazwyczaj musi być ciemno, żeby tutaj przyjeżdżać, żeby to jakoś fajnie wyglądało.
Jutro z Lisą tu przyjedziemy? Nie.
Bo inaczej to tak za dnia nie wygląda tak, tak wiesz, spektakularnie.
A to możemy sobie zdjęcie zrobić jeszcze zanim zajdzie. Przy zachodzącym słońcu, chodź szybko.
Jest okej?
Ta, tylko słońce zaszło. Pierwsza klasa. Pomyślą, że jakieś życie mamy, a nie ciągle w tym burger shocie, bo tak to to mówią, że pracocholik.
Wiesz co, jest jakiś problem z tym.
Z czym problem?
Weź zobacz na Twittera.
Kurwa, nie mów, że coś z galerii prywatnie opublikowałem.
No.
No nie no. O cholera.
Ja zrobię, czekaj. Poszło.
Super. Pa, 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 na to widzowie.
Będziesz chciał jeszcze, jeszcze jechać na, na tego ducha?
No. Ja pierdolę.
O.
O. <laughs> Ty silna jesteś. A ja mocniej potrafię.
Au, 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 au.
A już, przepraszam.
No tego się nie spodziewałam.
A wybacz, bo ja to jako, jak, jakieś wyzwanie zinterpretowałem, kto mocniej.
Ej, jak chcesz, możemy się posiłować na ręce.
To?
Mhm.
Nie, no bo to nierówna walka, no. Nie, nie żebym coś ujmował, ale no.
Dlaczego?
No, no większą masę mięśniową mam, większy jestem, no nie ma szans, no.
No. Dobra, słuchaj. Sprawa wygląda tak. Jedziemy później do baru i łamię ci rękę.
Nie no, ręki to nie łam.
Nie, no aż tak to nie, to tylko takie sformułowanie.
Tak. Ja bym, kurczę, ten mecz w bilarda wyjaśnił chętnie.
Nie wiem, czy... Kurde, szkoda, że ta mgła jest taka wielka, taka, tak wysoka.
No nic, no.
Ale już cię nie bolą ręce?
Nie, nie, jak ręką odjął jest w sumie, szczerze powiedziawszy, ten ból. Nie dość, że ręce przestały boleć, bo tam tymczasowa kontuzja była na górze, to coś z plecami wskoczyło na swoje miejsce. A, to szerokie spektrum możliwości.
Panie anioła.
Helikopter prowadzi, masażystką jest, przed wężami przepędzi, a raczej obroni. Proszę.
Ugotować też potrafię?
Materiał na prawdziwą przyjaciółkę.
Dlatego dobrze, że jestem dobrą przyjaciółką.
Ja tak powiedziałem z tą przyjaźnią, ale to tak, wiesz, bardziej żartobliwie. Wiemy, na czym stoimy, bo rozmawialiśmy ostatnio i niech czas się tym zajmie. O, kto wie, jak to będzie. Może niebawem to z welonem przed ołtarz będziesz szła. Nie, no tak też zażartowałem. Zobaczymy, no. Zobaczymy.
Czy ty chciałbyś kiedyś mieć żonę, rodzinę, dzieci?
A nie przeszkadzałoby czasami, że w cuk sobie lubię wpaść, pograć na automatach, pracuję na burgerze. No jeżeli by to wszystko połączyć, to czemu by nie? Ale to tak mówię ogólnie. Nie, że jakoś bym coś planował. A ty myślałaś kiedyś o tym?
Też nie myślałam nigdy nad, nad planowaniem tego.
Bo takich rzeczy się nie planuje, one wychodzą po prostu tak o.
Wydaje mi się, że takie rzeczy dokładnie, dokładnie, niespodziewanie, jak spod ziemi.
Nagle się zjawia osoba.
I patrzysz na tą osobę i mówisz, nie wiem, nie wiem, gdzie straciłam głowę, ale straciłam głowę przez tę osobę.
Albo o kurwa, co ja z nim robię?
Albo i tak.
Ty, Ross, z jakąś nową panną. Cześć, ty, a temu co się stało? Ty, on zębów nie ma.
Wiesz dlaczego?
Bo mu je wybiłaś?
Zepsułeś mi żarcik. Chciałam powiedzieć, bo ma wyjebane.
<laughs> O. Dobre, dobre. O, cześć, Ross.
Kurwa, co ty tu robisz?
A, czego tu ja nie robię?
Czemu ty z nim rozmawiasz? To jest psychopata. On mnie najebał baseballem i jeszcze zrzucił winę na mnie, a później, zamiast ratować kobietę, zamiast ratować kobietę później, to wyobraź sobie, że kurwa ja musiałem skoczyć za nią, bo on nic nie zrobił.
Nic, nic. I kto cię musiał ratować potem?
Ale kurwa, no wszystko przez ciebie, John. Jak ty się tu znalazłeś w ogóle?
Na bilarda przyjechałem.
Z kim?
No z kim, z kim? Z Weroniką.
No to możemy zagrać dwa na dwa, no.
Właśnie tak.
Tak, właśnie też była propozycja.
Ja z moją dziewczyną, a ty ze swoją.
O dwie zdrapki. To szybko znalazłeś sobie nową. U- uważaj, zmienia jak rękawiczki kobiety.
John, nie wkurwiaj mnie.
<laughs>
Musisz jej uświadomić, że to...
Ty, bo teraz jesteśmy daleko od miasta, słuchaj.
Nie no, musisz jej uświadomić, że to jest szybka znajomość, żeby nie pokładała nadziei. Bo potem ją skrzywdzisz, nie robi się tak.
Nie słuchaj go, on jest psychopatą, no na serio.
Potem będzie cierpieć przez twoje zabawy.
A ja tam nie mam problemów do otwartych związków w razie czego.
O. O kurwa. Jak się nazywałaś? Przypomnij mi, bo słabo pamiętam.
Chyba będzie zaraz ten kapelutek strącę.
Nie no, spokojnie, gdzie? Dobra, to co?
To oczywiście.
Dobra.
O dwie zdrapki.
Dwa na dwa, dobra.
Tak, i na zmianę. Raz jedna osoba z pary uderza, raz druga.
Jestem chujowa w bilard.
Jestem totalnym kotem w bilarda, wygramy to.
Dobra.
O, co by tu wbić?
Patrz teraz na niego, patrz na niego, co on będzie.
Dobra, cicho, bo dekoncentrujesz. Ja to rozbiję mocniej. Może coś przypadkiem wpadnie.
Rozbij, rozbij. W tą czarną pierdolnij, może przypadkiem wpadnie.
Czarną, czarną rozbij. O, szkoda.
No nic no.
Proszę nie przeszkadzać.
Kurczę, żadna bila nie jest taka oczywista do wbicia.
Jest jedna.
Ta, która?
Ósemka.
No nie no. O, coś wpadło.
Tak!
Czarna.
Ósemka?
Ósemka wpadła.
Ja pierdolę.
Zajebiście, mamy dwie zdrapki, mamy dwie zdrapki, piątka.
Oje!
Jakie dwie zdrapki?
No, dwie zdrapki graliśmy. O dwie zdrapki premium, John tak sam zaproponował.
No nie, no nie, no rewanż, rewanż.
Czemu nikt mi nie powiedział? Nie, no jeszcze raz.
System gry best of three jest, przecież wspominałem.
Jeszcze, jeszcze raz.
Aha, czyli, ale poczekaj, to chcesz double or nothing, czy co?
Nie, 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 best of three po prostu. Kto wygra best of three, dostaje dwie zdrapki, no.
Nie, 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 nie. No nie.
Jak my już wygraliśmy dwie.
Gościu, bo zaraz ci kapelutek strącę.
Do dwóch zwycięstw. Nie, no do...
To możemy grać o następne dwie zdrapki po prostu.
Nie, nie, nie.
No, tak.
Jakie zdrapki?
Tak, tak, to jeszcze o, o następne,
Czemu ty się umówiłeś na zdrapki?
O następne dwie, tak, John?
o następne dwie zdrapki, zaufaj mi. Tak, o następne dwie.
Dobra. O,
Elegancko.
Gdzie
Dobra.
macie pełne, dobra.
mamy całe?
Tak, tak.
Tak, całe mamy. No musimy to odegrać, bo to ja nie, nawet nie mam na te dwie zdrapki.
Działaj.
Też nie.
Kurwa, wiem, że ja też nie, dlatego się cieszę, że przegraliście.
<laughs> Tą pomarańczową podkręć jakoś. A, bo raz, a porządnie uderzy i uderz i...
Halko. Na bilardzie.
Może coś wpadnie, może nie.
A kiedy ty dzwoniłaś albo napisałaś?
Padła pomarańczowa.
Uuu, ładnie, ładnie.
Z Johnem, Weroniką i Mary.
Padła brązowa.
Uff.
No, no.
Co, pełna wpadła?
No.
Tak, wszystko w porządku, dziękuję, że się martwisz.
O, ładnie, kurczę, dobra jesteś.
Dobra, zostały nam tylko dwie jeszcze.
No i potem to najgorsze. Ty, jak coś, to mówimy...
Jaka najgorsza? Czemu najgorsza?
Jak coś, to mówimy, że możemy wbić czarną gdzie chcemy.
<laughs> Nieprawda, kurwa, słyszę.
Co? Co? Co podsłuchujesz, Zgredzie?
Jak to nie wpadło?
Dobrze jest, nie przejmuj się.
Pierdolne temu chłopu tu na ziemi.
Spokojnie. Wow, melonik, kurwa!
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Dobrze, moja krew, moja krew,
Tak się zamachnął.
Ej!
moja, <laughs> moja krew, piąteczka.
Oj, przepraszam, <laughs> przepraszam. Ola Boga.
W ogóle patrzcie, jakiego tu węża mają.
Teraz...
No, też już patrzyłam.
No, pyton skalny.
O cholera.
Ale on chyba śpiący jest strasznie, bo się nie ruszył od samego początku.
Żeby się ta szyba nie zbiła. Takie są groźne, słyszałem.
To ja się odsunę.
Myślisz?
To. Patrz, patrz, ja ci przedstawię strategię. Pa. O, kurwa, nie.
Oj.
Dzięki, dzięki.
Ale pomagają nam, jest dobrze, jest dobrze.
No. I teraz tak. Czarna bila idzie do tamtej łzy.
Do, prze... do przeciwnej, do przeciwnej.
Do przeciwnej, no.
Nie, no gdzie? Do przeciwnej.
No tam, tam musi iść, tam musi iść.
Tak, tak, do przeciwnej.
Kurde, no dobra.
Musiałby się od bandy tej tutaj z tej strony odbić, nie?
Tak, tak, tak. To wszystko policzyłem.
Kurwa. No nie, no ja bym nie psuł położenia tego, ja bym sforsował faul, powiem ci.
Cię kurwa sforsujesz zaraz beret z głowy.
Proszę. Grajcie se.
Czekamy na niego?
Halo. No.
Nie no, on powiedział, że to gdzieś tam jedzie, także...
Nie chcę sama przegrywać.
Nie no, graj za niego, graj za niego.
Kurwa. Bo wiesz, że mi chujowo idzie, to mówisz, żebym grała.
Nie, nie, dobrze grasz.
Tak, tak, nie, to wcale.
Lepiej, słuchaj, lepiej grasz niż on.
<laughs> Aha.
No lepiej grasz niż on.
Ta, ta, ta.
Znaczy, no co, no ja to tak zrobię.
Na pewno o to ci chodziło?
Tak. Okej.
Ale się będziemy teraz fajnie bawić.
Do tamtego musisz bić.
Do tego u mnie muszę wbić.
Tak, tak, tam gdzie stoisz. Ty, i się pomyliły dziury. Ona chce do tego wbić? Ona ma tam wbić. Nie mówię nic, ale... No pomyliły jej się dziury. O!
No i wygraliśmy.
Coś się kończy, coś zaczyna. Dwie zdrapeczki.
Jesteśmy zero zero.
No.
Te, to nie ma zdrapek.
No to nic, miło się grało. Fajnie było, Mary.
Miło się grało, tak.
Jak będzie za bardzo trząść, to mów, to zwolnię tam w bagażniku.
Mhm.
Tam jak coś jest poduszka, to sobie pod głowę podłóż, żeby ci, wiesz, nie, nie, nie szarpało.
Wstrząsu, żeby nie dostać.
Mhm.
<laughs> Spoko, dzięki.
Dobra, zobaczymy, co mam pod kontrol V. Przy okazji pod zdrapeczki.
Czy to jest marsz żałobny?
Tak, w końcu jestem za kierownicą.
Macie może pasy w tym bagażniku? Bo teraz to się trochę boję.
Szelki, szelki są tylko.
Trzymaj się mocno.
Dobra i tyle.
O matko.
Poczekajcie do pierwszego zakrętu, młode damy.
Kiedyś ptaka.
Oj, z ptakiem. Ważne nasze życie. Co pan, co pan, ała?
Oj, oj, nawet zakręt nie był potrzebny.
Jakiś palant. Może to ta jedyna. A, sto tysięcy dolarów przekreślone.
Najgorzej.
O kurde.
No, nie rozumiem tej reklamy cały czas.
Szkoda, że nie zwraca chociaż.
Jakie to ma przesłanie? Się tak już zastanawiam kilka razy.
A, yy,
Co ona wodę reklamuje, czy co to kurwa jest?
To jest waser?
jak to piwerko jest?
Ta. Ale no ja też no, piwo dwa wypiję, ale nigdy nie... W... No nie wiem, no.
Ale nie z butelką.
No, ona, <laughs> ona bardzo szybko chciała tam chyba wypić.
No piwo pijesz, a nie pół butli do ust ładujesz.
Tak bez przełykania.
Jasny.
Wydaje mi się, że ona to tam bezpośrednio wlewa już gardło.
A, że jak do studni wlewa, dobra.
Ta, ta, ta. Przełykać nie musi po prostu.
Takie triki widziałem, co chłopy tam właśnie piją.
Widać, że kocha.
Mhm.
O cholera, no, musi kochać alkohol.
Tak francusko chyba kocha.
Dobrze, trzymaj się, Mary, wszystko najlepszego w życiu i
Chyba wzajemnie.
Tak.
by cię Bóg błogosławił.
A wzajemnie, wzajemnie.
Widziałeś, jakie możesz robić triki na tych rowerach, skoro mówisz, że kradniesz te rowery?
Coś tam umiem, no ale to...
Ale takie jakieś triki faktycznie takie, wiesz, że podnieść nogę.
Tak. Tak, mogę ci pokazać. Tak, ja ci pokazać mogę.
Tak?
Tak, ale to następnym razem.
To jutro.
Tak.
Jak będziesz chciał, jak będziesz miał ochotę po prostu, wiesz.
Tak, tak.
Mute na dwie minuty.
Nie!
Co taki? Boże święty John. John.
<laughs> No, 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 no.
John? Może ja go złapię pod pachy i wyciągnę na powietrze.
O, moja przepona! Oj, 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 oj. O, o.
Co ci się stało? Usiądź sobie, oddychaj, oddychaj.
Oj, oj, oj. O.
Oddychaj, usiądź sobie. O Jezus.
Oj.
Chodź, pomogę ci. Usiądź, usiądź.
Nie, coraz częściej mi się to zdarza. No już drugi raz dzisiaj, jak przytomność tracę. Nie wiem, czy to przez wiek, czy to przez ten alkohol, ale nagle czarno,
Może musisz troszeczkę alkoholu odstawić.
Oh my god.
no może, no te dwie butle dziennie to nie wiem, sam już.
It's tactical nuke, everyone save yourselves.
Potrzebujesz iść z tym do lekarza?
Nie wiem, nagle się ciemno za oczami zrobiło i tak jakby mi prąd odcięli. Ale się troszczysz o mnie uroczo.
Tak. Oczywiście, że się troszczę.
Tak robią przyjaciele, wiadomo. Nie, no to żart już był spokojnie. Będzie w porządku, tylko powiedz mi jeszcze jakiś, może zrobiłaś zapasy w lodówce? Jakiś alkohol kupiłaś?
Tak, jest. Nie no, alkohol... Alkoholu nie kupowałam. Tam powinno być jakieś piwo jedno czy coś.
O, dobra. Chociaż tyle.
Ale nie pij alkoholu dzisiaj.
A nie, nie, dziś nie. No to nic, no, to na mnie czas, idę odpocząć. O. No to ten. Ja pierdolę, pierdolę.
No dobranoc.
O, dobranoc, dobranoc.
Śpij dobrze. E, jak coś, to, to będę za godzinę w domu.
No na razie, no w takim razie.
No, to, to na razie w takim razie. Pozdrawiam.
<laughs> Pozdrawiam cię również ciepło. O, a ja piernicza całe ciało, idę odpocząć. Trzymaj się, Weronika, trzymaj się.
Mhm, mhm.
Kulturalnie za darmo, nie w swoim mieszkaniu, brak rachunków, darmowe jedzenie. No, jeszcze się myć nie muszę. I masażer żuchwy, ta.